Dzień dobry, Miroslaw Dunst, Polityka Semeko i inne grupy przestępcze. Czas zacząć konkrety. Obecnie rzecznik prasowy prokuratury się nie odezwał. Jeżeli chodzi o prezesów sądów dotyczących sprawy, w której zostały przesłane dokumenty w sprawach dotyczących przestępstw, właśnie ustawiania procesów mafii i dokonywanych przestępstw właśnie na terenie Pomorza we współpracy z sędziami, z prokuratorami. Też prezesi gdzieś tam się nie ustosunkowali, tylko przesłali pismo dalej. Zobaczymy, co odpowie kolejna instytucja państwowa, która w związku z wykluczającymi się dokumentami tak naprawdę uznała dokumenty, które muszą tak naprawdę uwzględnić wypłatę przez tą instytucję kilkudziesięciu tysięcy złotych w ramach nieuznania wypłacanych środków, które w związku z uznanymi przez nie dokumentami muszą zostać wypłacone. Także sprawa, w której tak naprawdę zostało dokonanych co najmniej dziesiątki, a raczej setki przestępstw, od pobić dzieci, przez handel dziećmi, przez fałszowanie dokumentów w dziesiątkach, a raczej setkach, z jasnymi gdzieś tam działaniami budżetówki, które miały zniszczyć ofiarę i świadka przestępstw. W związku z kilkunastoma latami działań przestępczych, między innymi na terenie gimnazjum numer 2, na terenie urzędów, na terenie placówek państwowych, w związku z wykorzystaniem do przestępstw i policji, i prokuratury. Niestety na to wszystko są dowody. Tutaj akurat ja mówię w pierwszej osobie, ponieważ ja jestem też osobą poszkodowaną, która straciła ogromne pieniądze w związku z działalnością przestępczą właśnie firmy Semeko oraz działalnością przestępczą prokuratorów, policjantów, właśnie sędziów i innych podmiotów gdzieś tam budżetowych.
Więc bardzo dobrze wiem, o czym mówię. A na dodatek jednoznacznie stwierdzam fakt, że firma razem ze skorumpowanymi urzędnikami, a dokładniej korupcyjno-przestępczo-pedofilską organizacją, dokonywała przestępstw łącznie z usiłowaniem zabójstwa, celowym działaniem przeciwko zdrowiu i życiu, zbiciem dzieci, zlecaniem przestępstw, no i fałszowaniem przede wszystkim dokumentów oraz kradzieży na dziesiątki milionów złotych i doprowadzenia do strat z powodu tej działalności nawet na setki milionów, może miliardy złotych. W tym czasie gdzieś tam rozporządzali majątkiem i dokonywali działań w związku właśnie z tymi przestępstwami, które napędzały kasę właśnie organizacjom przestępczym i przestępcom w kwotach miliardowych. Zresztą nawet państwo tak naprawdę opłacało działania przestępcze właśnie państwowymi pieniędzmi. Dlatego, no mówię, tam doszło do wielu ohydnych zbrodni, wielu paskudnych przestępstw. No i przede wszystkim tak naprawdę doszło do jednoznacznych działań przeciwko ofiarom i świadkom. I niestety w związku z tą działalnością, patrząc również na to, że doszło do zlecenia morderstwa i zlecania fałszowania dokumentów, w związku z tym, że ta działalność miała miejsce na terenie gimnazjum numer 2, miała miejsce na terenie właśnie urzędu nawet miejskiego, czy w wielu miejscach właśnie Pomorza, między innymi komisariatach, prokuraturach i wielu instytucjach państwowych, należy dzisiaj w związku z kilkunastoletnią działalnością i tak naprawdę też w związku z tym, że wiele osób zostało poszkodowanych, spojrzeć na samobójstwo Ani Halman w gimnazjum numer 2 jako na zabójstwo, ponieważ dzisiaj jest to nieprawdopodobnie prawdopodobne, jakby to nie zabrzmiało. Jest to bardzo prawdopodobne, że doszło zwyczajnie do zabójstwa, tak jak i to, że również w tym czasie, kiedy dokonywano przestępstw, Przy 45, czy właśnie na zasadzie przeciwko pracownikowi szkoły podstawowej numer 45, właśnie między innymi we współpracy na rzecz właśnie firmy budowlanej przestępczej działalności na terenie zwłaszcza Gdyni, powiatu wejherowskiego, ale niestety również i na terenie Gdańska i innych miejscowości, doszło również kolejne samobójstwo przy tej szkole. Nie mówiąc, że w związku z całą tą działalnością i atakami na gdańskiego nauczyciela oraz fałszowaniem dokumentów, włącznie z atakami na dzieci, łącznie właśnie z handlem dziećmi, włącznie z tym, że tak naprawdę akurat te organizacje to również narkotyki, tabletki gwałtu i inne trucizny oraz działania właśnie przy pomocy różnego rodzaju również preparatów na terenie właśnie instytucji państwowych, choć nie tylko, oraz jawnego zastraszania, jawnych działań, gdzie we współpracy nawet z policją dochodziło do gróźb karalnych, gdzie policja nawet brała udział w groźbach, które były wypowiadane nie przez policjanta, ale były groźby właśnie z bronią w ręku, gdzie policja tak naprawdę, można powiedzieć, w związku z dalszą działalnością i jakimikolwiek działaniami, w tym uczestniczyła razem akurat z ludźmi, którzy fałszowali w budżetówce dokumenty, ponieważ osoba, która dokonywała tych gróźb, jest właśnie też z tymi instytucjami w pewien sposób powiązana z danymi ludźmi, którzy preparowali dokumenty i tak naprawdę dokonywali przestępstw różnego rodzaju. Mówię, w tej sprawie, patrząc na zakres działań, miejsca działań i przeciwko komu te działania były skierowane, czyli między innymi przeciwko właśnie gdańskiemu nauczycielowi podlegającemu, jak wiadomo, jednostce samorządowej, którą jest Gdańsk, czyli gdzieś pod prezydenta miasta Gdańska, i jeżeli dodamy, że te przestępstwa właśnie zewnętrzne były dokonywane pod nosem właśnie prezydenta, ale też nie z nim związane, trzeba tak naprawdę bardzo poważnie stwierdzić fakt, że jest mało prawdopodobne, że prezydent miasta Gdańska nie został właśnie zamordowany na zlecenie tej grupy powiązanej właśnie z prokuratorami, sędziami która handluje dziećmi, która jest związana z narkotykami i ma tak naprawdę ogromne zaplecze w budżetówce i są to co najmniej dziesiątki, a raczej setki osób, może nawet ta organizacja liczy nawet tysiące osób i przede wszystkim bazuje właśnie na działaniach przestępczych, łącznie z morderstwami, i na te potrzeby preparuje dokumenty, ponieważ fakt, że działa przeciwko zdrowiu i życiu, jest udowodniony. Jestem tego świadkiem. Fakt, że fałszuje dokumenty, również jestem świadkiem. Fakt, że kradną, niszczą ludzi, biją dzieci, zastraszają, znęcają się i dzieci mają objawy molestowania, a nawet gwałtów, kilkuletnie dzieci, to już w tej sytuacji pokazuje ogrom i skalę tak naprawdę przestępczych działań tej organizacji, która jest powiązana z sądami, z dużym deweloperem, firmą Semeko i jeszcze wieloma ludźmi z budżetówki i poza nią. Wskazuje, że prominenci tak naprawdę nie czarują się z mordowaniem nas dla uzyskania korzyści. Teraz jeszcze wyślę zapytanie do rzecznika prasowego policji, jak on się odnosi do tych wszystkich działań przestępczych, do których doszło przez kilkanaście lat właśnie we współpracy z policją. Ponieważ dokumenty na przestępcze działania, na niszczenie pracownika budżetowego przez korupcyjno-przestępczą organizację leżą na każdym rogu. Są w dziesiątkach instytucji. Jak to jest możliwe, że jeszcze nie dokonano żadnych aresztowań takich ludzi jak Ryszard Pryzmont, czy sędziowie, czy właśnie policjanci, bądź bezpośrednio oszuści, przestępcy, czy zwyczajnie mordercy powiązani z firmą budowlaną i budżetówką.
Także ja przechodzę do dalszej działalności, czekam na dokumenty, na pewno zostanie to streszczone, a już konkrety, do jakich dokładnie przestępstw doszło, kiedy i jak ohydnych zbrodni przeciwko ludziom, rodzinom, a zwłaszcza dzieciom i naprawdę jak ogromne pieniądze zostały skradzione, jak ogromne straty poniosły osoby oraz jak potężne miliardy złotych przepłynęły przez tą przestępczą organizację, właśnie wykorzystując przestępcze działania i dokonując przestępstw, to już przekażę w następnych spotkaniach. Na razie dziękuję bardzo i życzę miłego dnia, oby was nigdy nie spotkała taka tragedia.